Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. Przechodzimy sobie od razu do desantu separatystów. Kolejny cel to może Ryloth, Rugosa. A niech będzie Rugosa. Pod kontrolą Republiki. Wybieramy sobie czołg piratów, który nam dobrze służy. No i zobaczymy, co tutaj jest do zrobienia. Rugosa to było bodajże misja Mistrza Jody, który tam się spotkał z Toydarianinem. Dokładnie tak. Asajj Ventress tam była i przegrała, a teraz jest odwet. Kapitan Rex musi bronić bazy Republiki i stawiać opór separatystom. Dobrze. Widzę, że mamy mało czasu. Już na wstępie. A ja się znowu zacinam na tych statkach, pojazdach w zasadzie. No to pierwszy cel to jest fabryka klonów. Oczywiście już nie istnieje. I tak powinno być. Tutaj co mamy? Fabrykę klonów kolejną. Też przestaje istnieć. Dobra, lecimy do następnej fabryki. Przestała istnieć i przeszkadzać jednocześnie. To co, zajmiemy się może tym tutaj, co jest. Groźnie wygląda. Pewnie też dziwne rzeczy są. To w sumie możemy wyłączyć, no. Okej, zniszczone. No, ruszmy się. Teraz działko, szybciutko. Pięknie. Kolejna fabryka klonów, srebrna. Zniszczone. I tutaj mamy dwa złote yy, elementy do zniszczenia. A tutaj? Nie, tym się nie będziemy zajmować. Tym się zajmiemy. Będzie nam przeszkadzać, jeśli by to dalej stało. Dobra, kolejne działko zniszczone. Co my tu jeszcze mamy?
Co tutaj stoi? Fabryka klonów. A tutaj działko i kolejna fabryka klonów. No to jak najbardziej do zniszczenia. Pięknie. Tutaj co jest? Tego nie zniszczę na razie, ale to działko muszę zniszczyć i tą, y, tą tarczę też. Najpierw tarcza. Akurat się tak wycelowało. Pięknie. Spróbujemy teraz osiągnąć kolejny cel w postaci zniszczenia tej armatki. Ale żeby to osiągnąć, najpierw trzeba klony powstrzymać. Ok, udało się. Teraz możemy niszczyć. Niszczymy szybciutko. Zbieramy monetki i możemy stąd już znikać. Dobra, potrzebujemy droidy. Właściwie to tego droida. Transport i inne droidy. Gdzie one są? Tak, te droidy. Szybciutko, nasz cel jest jasny. Oczywiście złote elementy. Damy im jasny cel. Taki. Te sobie mógłbym też wziąć, ale na razie ich nie potrzebuję. Na razie musimy zniszczyć to, co tutaj jest. Chyba że te klony mogę przejąć. Mogę. Dobrze. No to idziemy sobie tutaj, do drugiego złotego elementu.
Dobra, zniszczeni. A mi by się przydał jakiś transport. Może być. No i jak? Kto pierwszy zniszczy? Pięknie, wy wygraliście. Chociaż można powiedzieć, że był remis. Trochę monetek wpadło. Przejmujemy sterowanie nad kolejną jednostką. Idziemy sobie zniszczyć tarczę. Chociaż powinienem niszczyć już centrum dowodzenia. Ale tarcza jest też istotna. Poczekamy, aż ją zniszczą. Pięknie. No to co? Pozostała jedna rzecz. Mianowicie niszczymy sobie centrum dowodzenia. Ja im trochę pomogę. Weźmiemy sobie czołg, który... O, tutaj jest. I to w sumie koniec będzie. To w sumie oni się zajmą tym, a ja się zajmę jeszcze innymi rzeczami. Podzielimy się. Żebym nie tylko ja wszystko robił. Antenkę sobie zniszczymy. Co tutaj jeszcze jest? Działko. A, działko może później. Zobaczmy, co tutaj mamy. Pięknie. Srebrna antenka. Warto było lecieć. Dobra, widzę, że jest atakowane i nawet nieźle sobie radzą. osiemdziesiąt pięć procent. Jednak te droidy do czegoś się przydają. A ja może jeszcze zdążę na drugą stronę polecieć, zniszczyć to, co jest tam w rogu. Kto wie. sześćdziesiąt procent. Strzelimy?
Dobra, lecimy dalej. Powinni sobie dać radę. Chociaż czasu mało. Ale już jest trzydzieści parę procent. Srebrne działko. Pięknie. Zniszczone. Możemy iść teraz niszczyć. A w sumie nie wiem, czy zdążę nawet. Możliwe, że nie. dziesięć procent. czterdzieści parę sekund. Separatyści wygrali. Nie mamy miliarda osiągniętego, ale no ciężko było tutaj osiągnąć. Ogólnie mamy trzysta sześćdziesiąt sześć miliardów. Złoty klocek sto pięć i sto tysięcy monet. Odblokowane bitwy lądowe Republiki, czyli kolejny desant jakiś. Ale to jeszcze nie koniec. Lecimy sobie jeszcze nad planetę Rugosa i tam przeprowadzimy sobie walkę, bitwę. No właśnie, tylko czym? Powiedzmy, że to szybkostrzelny myśliwiec. Może się uda tym razem trafić jeszcze raz. No i niestety potrzebujemy rakiet. Także trzeba zmienić na yy, ośmiornicę, czyli statek desantowy. No i lecimy z powrotem. To akurat pójdzie bardzo szybko, tylko znajdźmy jeszcze ten złoty klocek. Tu jest. No, coś nie mogę trafić. No i lecimy. Trzeba się troszkę oddalić, żeby coś widzieć. No to powinno szybko pójść. pięćdziesiąt procent, prawie.
Okej. Jeszcze chyba jeden strzał albo dwa. I powinno być już zaliczone. Tak jest. Misja w kosmosie zaliczona. Sporo czasu jeszcze zostało. Złoty klocek zdobyty. No i na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!